Bardzo lubię lekkość, bardzo, bardzo, bardzo lubię wiatr i, i tą, tą, tą swobodę w formie. Wyjątkowa jest każda statuetka, aczkolwiek najbardziej prestiżowa i najbardziej funkcjonująca w świecie naszym tutaj artystycznym jest Polska Nagroda Filmowa Orzeł, która jest już ponad dwadzieścia pięć lat wręczana artystom z kręgu filmu. No i później się zaczęło, tak? Był Anioł Jazzu, bo <laughs> jestem bardzo związany z muzyką jazzową. Polska Nagroda Filmowa Orzeł. Bardzo prosta forma, symboliczna, taśma filmowa z miejscem na grawerowany tekst, bo jak ogólnie wiadomo, podczas gali nie, taśma jest czysta, nie ma tam imienia i nazwiska, ponieważ koperty są otwierane bezpośrednio na uroczystości. I później to do mnie trafia już po ogłoszeniu tych laureatów. Grawer, który graweruje ręcznie, to też coraz większa rzadkość jest, jeżeli chodzi o, o ręczne grawerowanie. Podstawa, ta kolumna jest wytoczona z białego marmuru, przełamanego, z którego wychodzą te dwa skrzydła symboliczne. To jest nagroda imienia Krzysztofa Kieślowskiego, która przyznawana jest raz w roku w Cannes dla laureatów takiego projektu scenarzyści z Europy Środkowej i Wschodniej uczestniczą w takim konkursie. On trwa jakiś tam czas i, i finałem jest nagroda i pieniężna, i nagroda w postaci statuetki. Ta wersja jest autorska. Zazwyczaj kryształy są albo niebieskie, albo białe, albo czerwone. Raz jest tak, że ja budzę się rano i już wstaję do pracy, bo mam jakiś koncept. To tak jak z, y, ziarenko piasku, które jest oblewane perłą w muszli y, małży. Zaczyna to się rodzić, tak? Zazwyczaj jest to takie pyk i, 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 i już jakaś forma jest.
Ja zawsze lubiłem coś dłubać, coś lepić, coś rysować, to mnie, to mnie wciągało. Wiele godzin poświęcałem na to. Z latami, z latami te zabawy zaczęły przyjmować jakąś formę ciekawą, trwałą i osoby postronne zaczęły zauważać, że to o, to jakie to fajne. Pierwsza wystawa, pierwszy wernisaż, pierwsze sprzedaże. No i zaczęło się. Zaczęło się coraz bardziej poważnie. Do tego stopnia, że porzuciłem zawód wyuczony i skupiłem się tylko na pracy artystycznej, plastycznej. I kontynuuję to do dzisiaj z ogromną przyjemnością. Daje mi to poczucie spełnienia się przy, każ- przy każdej pracy. Przy każdej pracy i, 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 i dziękuję Stwórcy za to, co, co dostaję. Ja najbardziej się fascynuję otaczającą przyrodą, pięknem, które, które mamy jako bogactwo bardzo często niedocenione przez człowieka, bo choćby przecięty kamień polny, wypolerowany, to dla mnie jest odzwierciedleniem kosmosu. Użylenie w marmurze, w granicie, no to jest coś tak fantastycznego, że człowiek tego nie powtórzy. Może próbować tam wykorzystywać to oczywiście. Może to kopiować. Przy dzisiejszych technologiach komputerowych może to zrobić, ale to już, to już nie będzie ręka stwórcy. To już będzie jakiś tam duplikat zrobiony przez, przez, przez kogoś. I właśnie poszukiwanie pięknych form w kamieniu, w drewnie spróchniałym, w, w, w krzywej gałęzi yy, yy, i zafascynowanie moje tym otoczeniem, no, ma przełożenie w jakiś sposób w, w tym, co robię. Tak. A tak to jak człowiek sobie zaczyna układać pewne rzeczy i buduje te fundamenty, jeżeli chodzi o moralność, wiarę i pewne spojrzenie na człowieka drugiego, to, to, to łatwiej żyć jest, nawet jak są problemy. To jest też jakby rzeźbienie wewnątrz, bo bez tego myślę, że byłoby mm, takie nieuczciwe dla mnie e, tworzenie.
Każdy z nas jest artystą, tak? W każdym drzemie ogromny potencjał do czegokolwiek, jeżeli robi to z miłością, z pasją, rzetelnie, to może być stolarz i są tacy, to może być działacz sportowy, to może być sportowiec, tak? Wręcz, tak? To może być y, osoba, która się opiekuje rodziną, matka na przykład, która daje y, swoją miłość, swoją pracę, swoją wiedzę i wychowuje dziecko, później wychowuje wnuki. I to jest tak twórcze, bo jeżelibyśmy to odcięli, tylko się skupili na tak zwanym artyzmie w życiu, to przestajemy istnieć, tak? Bo nie mamy tej pod, podbudowy.